Przyjeżdża sobie człowiek na G C, dosłownie gaszę silnik i zaczyna padać deszcz. Życie. Akwarium Racing, nikogo nie ma. Jeszcze komary tną. Czego chcieć więcej? Już nie mam siły. Gorąco. Łe! Ile badyli! Kurwa. Tak to jest, jak się nie sprawdzi trasy przed przejazdem. Potem są takie niespodzianki. No taki patyk to się wbrew pozorom można ładnie nawet zabić. Przyło się, że po stoliku, no wiesz, trzeba, stolik jest nakierowany naturalnie bardziej w stronę chickena, więc trzeba tak trochę nienaturalnie skręcić w prawo.
No, no.
Ostro i podczas tego skrętu sobie zawsze tam przyhamuję. I tak zawsze...
Tak lekko, tak dosłownie tak.
Na pierwszy raz możesz sobie lekko, a potem wyczujesz, nie? Bo tam też nawet jak przelecisz, to, to, to wylądowanie jest w miarę takie...
Wentylka nie masz.
Tak, z przodu chyba nawet też. Eee, także tak. Jak przelecisz, nie powinno ci się nic stać, nie dolecisz, nie masz prawa. Będzie git. Dobra.